Są łakome i czasami nieznośne. Obecnie wypijają po sto gram mleka na dobę. Mowa o czworaczkach, które półtora miesiąca temu powiększyły rodzinę Anny i Rafała Jankowskich. siódmego grudnia na Mikołaja otrzymał prezenty od kilku instytucji. I tak oto Fundacja Muszkieterów przekazała trzy tysiące złotych, Bank Spółdzielczy z Raszkowa po tysiąc złotych na każdą z czterech dziewczynek. Urząd Miasta przekazał dwa podwójne wózki. Jak twierdzi jej mąż, nie jest to odosobniona forma pomocy po wyjściu pani Ani ze szpitala.
Oj, oj, wszelkiego rodzaju pomoc, telefony, życzenia. Dużo ludzi dzwoniło, dzwoniło do nas i pytało się, jaką pomoc, jakiej pomocy byśmy oczekiwali. Także no różnie, ciężko mi tak na gorąco w ogóle powiedzieć, jak, jaka to była szczególnie rodzaju pomoc.
Czy dzisiejsze prezenty to będzie duża pomoc w wychowywaniu dzieci?
Tak, tak, na pewno. No jednak wydatek wózków, pieluszek, plus do tego piękna polisa z banku spółdzielczego, plus do tego oczywiście ten czek z muszkieterów. No, no zresztą można to przeliczyć na pieniądze, wiadomo ile kosztuje wychowanie dziecka, jednego, dwóch, no a czterech naraz w tym samym wieku, na pewno, na pewno bardzo duża pomoc.
Cztery córeczki to duże obciążenie, ale również...
Cztery razy szczęście zdecydowanie. No i cztery razy więcej obowiązków, tak bym powiedziała. <laughs> Tak jak każda przeciętna para, myśleliśmy o jednym dziecku, a że takie szczęście nas spotkało, no to tak się stało, nie inaczej.
Jak zatem wygląda przeciętny dzień z czwórką dzieci?
Wstajemy o różnych porach. <laughs> Wygląda to tak, że na pewno przygotowanie mleczka, przygotowanie później butelek do następnego posiłku, przebieranie dzieci, karmienie dzieci, pranie, prasowanie. Cały czas wszystkie obowiązki związane z opieką nad dziećmi.
Ma pani w ogóle czas na spanie? Jeżeli tak, to ile godzin w ciągu doby?
Była to różnie, na przykład ubiegła noc, była ciężka, może dwie, dwie godzinki udało nam się pospać, bo Zosia bardzo, bardzo się domagała płaczem, noszenia na rękach, nie wiem co jej było, była bardzo niespokojna. Ale czasami zdarza się nocka, że pięć godzin można pospać, a czasami są nocki bez, bezsenne, że tak powiem.
Pan też nie dosypia nocami?
Tak, chociaż ja jestem w lepszej sytuacji, gdyż no, pracuję, także mogę, mogę sobie jechać do pracy i <laughs> nie, złe słowo odpocząć, ale, ale na pewno, na pewno wyłączyć się od, od tego płaczu, od tego, od tego biegania w, wokół dzieci.
Wyłączyć się myślami.
No natomiast teraz przy urlopie, wiadomo, włączę się w rytm razem, razem z żoną i, i z panią Mirką.
Z ocieczą świeżo upieczonym rodzicom przyszedł Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, który wydelegował jedną z osiemdziesięciu ośmiu ostrowskich opiekunek dla dzieci.
Spędzać czasu to spędzę, jestem tutaj od ósmej do szesnastej, osiem godzin. No i to co jak mama mówiła, pomagam we wszystkim i też i w prasowaniu, w przygotowywaniu posiłków.
Noszeniu, jak, wy, jak wymuszają terrorystki nasze małe, no, co jest do pracy, pracy jest na okrągło, pełno. Także pomagam mamie jak potrafię i żeby ją jak najczęściej wyręczać z pracy, żeby mogła sobie trochę odpocząć.
Zdarza się tak, że właśnie rodzona ich matka przysypia, kiedy pani tutaj właśnie ją wyręcza w obowiązkach, czy też raczej cały czas stara się mieć na nie oko?
Nie, nie, nie przysypia. Mama jest cały czas, bardzo jest spokojną osobą i zrównoważoną, także mama tutaj jest cały czas jednym okiem, nas nadzoruje, ale pomaga tak samo mi, pewno, że mi pomaga. No to bym sama przy czwórce nie dała rady, jak zaczną alarm co trzy godziny do picia, to jest niesamowite, wszystkie naraz się domagają pić, tak?
Mhm. E, proszę mi powiedzieć, ile pani ma własnych dzieci?
Dwójkę, dwóch chłopaków już dorosłych, dwadzieścia dwa i dziewiętnaście.
Chciałabym mieć pani czwórkę?
Nie, dziękuję bardzo. <laughs>
A jak pan zareagował, gdy przyszła informacja, że będą czworaczki?
Yy, z zupełnym spokojem. Gorzej było przy, czwora, przy trojaczkach, bo najpierw dowiedzieliśmy się z żoną, że, będą, że będzie trójka. No to wtedy, gdyby żona mnie nie trzymała, no to podejrzewam, że leżałbym na chodniku. Bo no, <laughs> nogi zrobiły się jak z waty, natomiast już po kilkunastu dniach dowiedzieliśmy się, że jest jednak czwórka, także już nie zrobiło wrażenia.
Tata Hani, Igi, Mai i Zosi ma jedno marzenie.
Na pewno wychować y, córki na, na y, porządnych, po, porządnych obywateli, że tak powiem prosto, a y, jedno życzenie tylko, żeby były zdrowe, nic innego mnie nie interesuje, inaczej y, jakoś to będzie. Wiadomo, raz lepiej, raz gorzej, będą lepsze i gorsze dni, natomiast najważniejsze, żeby były zdrowe.
No i jeszcze jedno pytanie mi się nasuwa, bo to jest zawsze konflikt w Polsce, czy wychowywać dzieci z klapsem, czy bez klapsa?
Ciężko powiedzieć. Ja uważam, że no, nie powinno, nie powinno się dzieci jednak uderzyć. Jednak <laughs> pamiętając swoje wychowanie, no, ojciec niejednokrotnie tym klapsem mi pomógł. Także no, ciężko będzie wyważyć.
Nasza redakcja życzy Państwu Jankowskim jak najwięcej zdrowia i zapraszamy do klubu Ostrowskich Morsów.